Podejdź bliżej, trollu stary, w oczy moje spójrz, bo inaczej nie dam wiary, żeś tak przy mnie jest tuż, tuż. Drażni mnie twa twarz złośliwa, która duszę ukraść chce. Dusza moja spolegliwa już poddaje tobie się. Ja schylony nad jeziorem wzrok próbuję skryć, lecz ty z wody wciąż z uporem patrzysz prosto w oczy mi. Nagle twoja twarz faluje i kołysze mnie do snu. Ja zdziwiony odgaduję, że to w wodzie obraz mój.